Siemanko widzowie, tutaj ja, Spajki10 i przywitajcie się z moimi kolegami.
Elo. Elo.
No. Jeśli ich usłyszeliście, no to napiszcie w komentarzach i dam łapkę w dół. Sorki za te dźwięki, jestem na dworzu. No. Nie nagrywałem dlatego, bo mama mi zabrała telefon. No, ale już odzyskałem. No. I znowu nagrywam, jakby coś, no to nagrywam Earn to Die 2. A teraz odcinki będą nagrywane przez 10 minut chyba. Nie wiem. Bo zwykle nagrywałem 10 minut. Chyba że było coś ważnego. Dobra. Może niedługo zacznę nagrywać streamy. Nie wiem, jak mi się będzie chciało, no to będę. Ale streamy będą nagrywane gdzieś tak, nie wiem. Nie wiem kiedy. Ale będą trwały gdzieś tak, nie wiem, 3... Nie 3 minuty. Pół godziny gdzieś tak. Może trochę z godzina. Nie wiem. Napiszcie hashtag zombie w komentarzach, to ja wam przypnę serduszko. Teraz kamerki nie mam, bo jestem pod ścianą. Ale dzisiaj wyjątkowo, bo chcę się pobawić z kolegami. Będzie odcinek trwał 5 minut. Ale odcinki będą trwały też no, 10 minut. A ten. I będą gdzieś tak 2 na jeden dzień. Jak mi się uda. Dobra, jeszcze 3 minuty, bo dzisiaj nagrywałem 5 minut, bo mówiłem, że chcę się pobawić z kolegami. No. I na koniec też będziemy ulepszać zawsze jakąś rzecz. Teraz sobie <laughs> pięknie używałem turbo i straciliśmy piwo. Ten. Nie piwo, <laughs> tylko piłę. Piłę. Nie piwo. No. I straciliśmy już całą osłonę. O! Już straciłem ammunition. Widzę, czy wy przed chwilą widzieliście, co na mnie spadło z nieba? Jakiś zombie! Dziwny.
Dobra. Jeszcze minutka. No, może dwie tam. Dobra. Teraz sobie ulepszymy opony, bo teraz mam już maksymalne, bo ulepszyłem. O, i teraz coraz ładniej wygląda moje auto. A, i pamiętajcie, żeby zasubować Igora Games. Mnie zasubować, dać łapeczkę w górę i pamiętajcie, żeby jeszcze napisać hashtag Zoe w komentarzach, to przypnę serduszko. Dobra, jeszcze ta rundka, ulepszenie na koniec i musimy już kończyć. Dobra, ej, jak fajnie wjechaliśmy. Naprawdę fajny mamy bardzo przód. Co nie, widzowie? Ładny mamy przód.
Bardzo.
I chyba więcej odcinków nie będzie z kolegami. Może jak już to trochę z koleżankami. A ten jeszcze się do mnie przyczepił. O, ten typek jeszcze się do mnie przyczepił. Jeszcze miałem turbo, nawet nie wiem, dlaczego go nie użyłem. Dobra. Teraz ulepszamy na koniec to. Dobra. Nara, widzowie. Pa!